Panowie, jesteście tego pewni?
Delikatnie! Zająć! Delikatnie, bo wpierdalałem trochę święta!
A to lecimy jeszcze, lecimy. Dwójka, dwójka. Lecimy. Ha! Lecimy z nimi. Ha! Trzeba jedziesz. Jedziesz. Głowa, nie rzucaj w niego. Lecimy! <laughs> Ale patrz!
Ale jedzie!
Jebie gówno.
Ej, iskry lecą!
Ile jedziemy? Cztery dychy.
Cztery dychy!
Głowa z tyłu! Głowa nie! Jest tu zoom? Jest tu zoom, Szczepan? Z boku.
Wyjebał!
Prawie!
Nic nie widzę!
Głowa, jaki daje to! Icha! Icha!
Ej, nie rób tak, rzuca!
Głowa!
Ale ty kurwa mam... Głowa to robi! Ej, to jest nasza ogród teraz tutaj.
Włości! To będą nasze włości!
Czy babcia będzie, bo ma być podobno.
Co ty gadasz?
No podobno jest. Ej, zwolnij tutaj, bo tu zakręty, kurwa.
<laughs> A, zwolni cię zakrętę, chociaż!
No!
Hamujcie, hamujcie!
Hamujemy!
Hamujcie!
Ej, ostatnio chyba najgorzej, nie?
Dobra, stań, stań. Musimy ustawić drugą stronę.
To jest kurwa mega, nie?
A wiecie, jak to dobrze wygląda na filmiku? A patrz Karola, patrz Karola z przodu cały. Weź się oczy od razu.
Ja pierdolę!
No.
No!
<laughs> Jakiś, ba jakiś baca, jakiś baca.
Ale kurwa, momentami jak tak przyspieszysz, to mówię teraz, jakby coś się stało, to kurwa...
A głowa tak to już rzucało głowę, nie?
A ja mam głowę, a głowa tak nogami, wiesz, i tak patrzę on.
Ja chciałem sami na tych nogach, ej, ale ale jak...
A wy macie nagrane na... na... No mam nagrane, jak na innej wodzie jedzie tak.
Ja tak specjalnie.